Szanowni Państwo, chciałem Was dzisiaj wprowadzić w świat bezbolesnej cystoskopii. Cystoskopia to podstawowe badanie w przypadku podejrzenia raka pęcherza, który nadal jest cichym zabójcą Polaków, ale również w przypadku innych schorzeń pęcherza czy też cewki moczowej. Możemy zobaczyć niejako przez dziurkę od klucza, co dzieje się w pęcherzu, co dzieje się w cewce moczowej. Dlaczego bezbolesna? Bezbolesna dlatego, ponieważ wykorzystujemy bardzo cienki instrument. Jak Państwo widzicie, ten cystoskop jest bardzo cieniutki, jest giętki, jest miękki. To nie jest sztywna cystoskopia. Taką cystoskopię można wykonywać w znieczuleniu miejscowym cewki moczowej. Pokażę Państwu teraz, jak to działa. Mamy taki instrument, tutaj mamy monitor. To, co widzimy w pęcherzu, pojawia nam się na ekranie monitora. Tutaj mamy naszego pacjenta i jak Państwo widzicie, teraz wprowadzam do tego naszego pęcherza przez cewkę moczową, wprowadzamy cystoskop i patrzymy się, co znajduje się w pęcherzu. W tym przypadku, jak Państwo widzicie, znajdują się tam cukierki. I możemy sobie dokładnie obejrzeć, co to jest. Możemy sobie obejrzeć lewą ścianę, prawą ścianę pęcherza moczowego. Możemy zobaczyć tak naprawdę całą strukturę pęcherza moczowego i cewki moczowej. To takie bardzo fajne urządzenie, które też służy do podawania leków do pęcherza moczowego. Jak? Mamy tutaj specjalny kanał roboczy, przez który wprowadzamy cieniusieńką igłę i ostrzykujemy pęcherz moczowy toksyną botulinową. A co dzięki temu się dzieje? Ano dzięki temu pęcherz moczowy rozkurcza się, dzięki temu nasz pęcherz moczowy, można powiedzieć, wygląda młodziej.